Zwycięski czyn Wielkopolan z lat 1918-1919 jawi się nam, a w szczególności młodemu pokoleniu, jako czyn bardzo odległy, jako czyn już historyczny, kiedy nie ma już bezpośrednich uczestników. Ostatni uczestnik Powstania Wielkopolskiego, Jan Rzepa, zmarł 23 marca 2005 roku. Był ostatnim powstańcem wielkopolskim. W roku 1978 żyło jeszcze blisko 7345 uczestników. Dzisiaj pozostały po tych uczestnikach Powstania Wielkopolskiego martwe symbole. Symbole w postaci tablic, symbole w postaci tablic pamiątkowych w różnych miejscach, kościołach, na budynkach różnych instytucji, szkół, a także pozostałe pamiątki przechowywane w szczególności w sercach i albumach rodzin powstańczych. Od 1 do 5 stycznia duża część Wielkopolski już jest wyzwolona. Możemy powiedzieć, że Niemcy, ci, którzy słyszą o tym, co się dzieje w samej Rzeszy, widzą, że Niemcy wielkiego ducha nie mają. W większości udaje się opanować szereg miejscowości bez walki. I możemy powiedzieć to, że zdobyto Jarocin, Nakło, Mogilno, Jutrosin, Nowy Tomyśl. To jest właśnie możliwość taka, że jest ten moment zaskoczenia. Zaskoczenia w tym czasie właśnie, kiedy rewolucja, kiedy to, że Niemcy czują, że trzeba wracać do domu, chociaż nie, miejscowi ochotnicy, którzy wywołują te wrzenie rewolucyjne, te działania, nie do końca zdają sobie sprawy z tego, co zrobili. Bo proszę pamiętać, że Warszawa, Lublin, Kraków już są wolne, ale na terenach Białorusi, na terenach ukraińskich, Łotwy stacjonują jeszcze niemieckie oddziały Oberostu liczące kilkaset tysięcy, które przecież porozumienia żadnego nie napisały, a żołnierze, którzy tam przebywają, no, gdyby chcieli wrócić przez Poznań do domu, prawdopodobnie bardzo szybko by zgnietli właśnie no, tą insurekcję powstańczą. I tu wielka rola polityków i warszawskich, i poznańskich, którzy będą powodować, żeby wstrzymać powstanie na kierunku północnym, żeby nie doszło ono właśnie do opanowania Bydgoszczy, po to, żeby właśnie przez Toruń, Bydgoszcz te oddziały swobodnie mogły Oberostu wrócić do Rzeszy Niemieckiej. W tym czasie przyjeżdża do Poznania zapoznawczo, tak byśmy nazwali, generał Józef Dowbor-Muśnicki. Komisariat Naczelnej Rady Ludowej zwrócił się do Józefa Piłsudskiego, żeby ten przysłał do Wielkopolski brakujących oficerów, a przede wszystkim wyższego stopniem oficera, to znaczy głównodowodzącego powstaniem, który by zastąpił majora Stanisława Taczaka. Tenże generał zasłużony w walkach pierwszego Korpusu Polskiego, walczący na froncie z Ukrainą, był człowiekiem wielkiego formatu, wykształcenia i mówi się, że Józef Piłsudski chciał się pozbyć no, konkurenta, jeżeli chodzi o stronę tutaj wykształcenia wojskowego w Warszawie. Ale był to trafny wybór, ponieważ z Dowborem przybywa najpierw 185, a potem jeszcze następni oficerowie, także około 250 wyższych oficerów, którzy będą tworzyć armię powstańczą. Ale dopiero Dowbor obejmie dowództwo po 16 stycznia 1919 roku. Praktycznie do 15 stycznia dowódcą powstania będzie major Stanisław Taczak.
W czasie niedzielnej mszy w święto Trzech Króli, mszy południowej, zwanej kiedyś Sumą, ksiądz Kulisiak powiedział tak do zebranych. Kochani, dzisiaj zamiast kazania mam apel. Szybko po mszy świętej chcę zobaczyć wszystkich mężczyzn na naszym przemęskim rynku, gdyż czas walczyć za ojczyznę i wiarę. Przybyło ponad 500 osób, w tym wielu w mundurach jeszcze z armii pruskiej, byłych żołnierzy i wielu cywilów, i którzy chętnie właśnie byli walczyć o naszą niepodległość. Z tych wszystkich 500 ochotników wybrano 120-osobowy oddział zbrojny zwany Przemęcką Kompanią Powstańczą. Kompania Przemęcka poszła w bój, wyzwalając okoliczne tereny i tak też się ułożyło, że 4 dni później dowódca Wróblewski wysłał oddział zwiadowczy w kierunku Włoszakowic, gdyż tam zdążał oddział Grenzschutzu i właśnie miejscowość ta była zagrożona. Poszedł patrol sześcioosobowy i w tym patrolu zginął pierwszy powstaniec, Walenty Jęsiek, który spoczywa na naszym małym cmentarzu przy kościółku przy rynku. Kiedy odbyła się wielka uroczystość pogrzebowa, była to uroczystość religijno-patriotyczna. Według relacji niektórych starszych osób zebrały się tłumy mieszkańców, które nawet nie mogły się zmieścić na cmentarzu, stały na rynku. Gdy ksiądz Kuliszak żegnał zmarłego, zabitego Jęśka, gdy przypomniał jego biografię, gdy Walenty Jęsiek wrócił z wojska niemieckiego do rodziny na święta Bożego Narodzenia, chciał odpocząć. Matka powiedziała mu, co ty będziesz odpoczywał, a twoi koledzy walczą za wolną ojczyznę? Syn zmarnowany, zmęczony trudami wojny, poszedł do oddziału i zginął. Gdy ksiądz wikariusz Kuliszak przypomniał właśnie w ten sposób biografię tutaj Walentego Jęśka, matka przerwała mu i mówi tak: proszę księdza, ja jestem dumna, że mogłam ojczyźnie oddać to, co miałam najlepszego. Konsternacja wszystkich zebranych. Ówczesny wielki patriotyzm.
W nocy z 5 na 6 stycznia 1919 roku oddziały z Poznania i z Dopiewa wyruszyły w kierunku Ławicy. Z Poznania wyruszył oddział konny podporucznika Ciążyńskiego w sile około 30 szabel. Wyszły oddziały Straży Służby i Bezpieczeństwa Palucha. Wyszła artyleria podoficera, później podporucznika Kazimierza Nieżychowskiego. Były to dwa lekkie działa polowe z doskonałą obsługą już polską, polskich artylerzystów wyszkolonych w ramach wojsk pruskich. Natomiast z Dopiewa wymaszerowały dwie kompanie w sile 200 powstańców. Dołączyli do nich jeszcze powstańcy z miejscowości, przez które oddział przejeżdżał i przechodził, mianowicie z Dopiewca, z Palędzia i ze Skórzewa. Oddziały te około godziny 4:15 obsadziły okolice lotniska Ławica. Wcześniej były prowadzone pertraktacje już z załogą niemiecką, jednakże Niemcy nie chcieli się poddać, zdecydowali się, że będą bronili lotniska. Wówczas działa Kazimierza Nieżychowskiego oddały 3 salwy w kierunku zabudowań koszarowych i wieży lotniska. Były to niezwykle celne strzały. Rozpętała się krótka, aczkolwiek bardzo ostra strzelanina ze strony Niemców, niemieckiej. Również Polacy odpowiedzieli ogniem. Ilu było zabitych po stronie niemieckiej, tak naprawdę nie wiemy. Natomiast wiemy, że po stronie polskiej był jeden z powstańców zabity i mówi się, że od 2 do 6 powstańców było rannych. Niemcy się poddali, lotnisko zostało zdobyte.
I ta akcja wyzwolania, która tutaj przebiegała, doprowadziła, że zgromadzony tu sprzęt lotniczy, samoloty, sterowce posłużą do zbudowania nie tylko lotnictwa wielkopolskiego, ale także i lotnictwa Rzeczypospolitej. I tu właśnie duża rola pułkownika Juliusza Stachiewicza, który jako szef sztabu majora Taczaka dbał także o interesy odrodzonej państwowości polskiej warszawskiej, wysyłając sprzęt wojskowy, przede wszystkim właśnie lotniczy.
Zwycięska bitwa o Szubin 11 stycznia odbywała się pod bezpośrednim dowództwem pułkownika Kazimierza Grudzielskiego, który wraz z szefem sztabu Mieczysławem Paluchem objął właśnie dowodzenie. Bitwa szubińska rozpoczęła się w godzinach popołudniowych. Była zaskoczeniem dla stacjonującego ponad 400-osobowego oddziału niemieckiego. Kawaleria Kazimierza Ciążyńskiego odcięła posiłki ze strony Kołaczkowa. Tam rozegrał się jeden z epizodów właśnie boju o Szubin, gdzie ułani stawili opór właśnie naporowi niemieckiemu. Poległ wtedy między innymi Piotr Mocek, ułan z Mosiny, który ma swoją ulicę właśnie w tej miejscowości. Bitwa szubińska popołudniem 11 stycznia przyniosła miastu wolność. Znów na domach polskich mogły powiewać biało-czerwone flagi. Na cmentarzu, na posadzce w kościele świętej Małgorzaty odkryto zmasakrowane ciała poległych 8 stycznia powstańców wielkopolskich. Kilka dni później rodziny z całej Wielkopolski przyjeżdżały po te ciała. Odbył się także pogrzeb tutaj 15 stycznia tych powstańców.
Od 11 stycznia Szubin był wolny, a kilka dni później powstała Kompania Szubińska, złożona właśnie z młodych ochotników z naszego terenu. 140 osób wstąpiło do powstania i walczyło na froncie północnym, a później z oddziałami Poznańczyków walczyły na wojnie polsko-bolszewickiej.
Nasz dziadek był powstańcem, Florian Dzięcioł, który walczył na tych terenach. Dziadek opisał szczegółowo swój udział w Powstaniu Wielkopolskim i wiemy, że tutaj na tym placu gromadzili się powstańcy przed bitwą o Nową Wieś Zbąską, w której był obsługującym kulomiot, jak on to nazywał, czyli karabin maszynowy, taki ciężki Maxim. Opisał to w swoich opowiadaniach już po zakończeniu działań. Na podstawie tego dokładnie wiemy, gdzie, w jakich dniach i jak wyglądała ta bitwa. Jako powstaniec był później przeniesiony ze swoim oddziałem w rejon Miłosławia, gdzie szkolił już wtedy poborowych polskich. Stamtąd z 56. Pułkiem Piechoty był transportowany już na wschód i brał czynny udział w wojnie bolszewickiej.
Pomnik to mi taka myśl przyszła w 2008 roku ze względu na 90. rocznicę Powstania Wielkopolskiego, żeby powstańców upamiętnić. No i tak się stało, że zorganizowałem dzięki pomocy życzliwych ludziom w koło, iśmy to zorganizowali i ten pomnik powstał. I w tej chwili przygotujemy się jeszcze do jego modernizacji i upiększenia, ale to na 100. rocznicę Powstania Wielkopolskiego.
Znajdujemy się na terenie cmentarza parafialnego w Wolsztynie, a tuż za mną są kwatery żołnierskie. Kwatery żołnierskie, na których również pochowani są powstańcy wielkopolscy. To tutaj przychodzimy z kwiatami i zniczami i pamiętamy nie tylko w dniach, kiedy świętujemy Powstanie Wielkopolskie, ale przy każdej okazji patriotycznej. Za nami jest sztandar i koledzy trzymają sztandar powstańców wielkopolskich z Wolsztyna z roku 1947. Na drzewcu tego sztandaru jest 75 gwoździ wbitych z nazwami różnych kół i stowarzyszeń pamięci Powstania Wielkopolskiego. Nie tylko z Wielkopolski, ale również, prawda, z Bydgoskiego i z Dolnego Śląska. Ten sztandar zwieńczony jest orłem. Grot tego sztandaru to orzeł zrywający kajdany, zrywający się do lotu. To symbol właśnie powstańców wielkopolskich, którzy wybili się na niepodległość. Ważny jest też chyba płat tego sztandaru, bowiem z chwilą zwycięstwa Powstania Wielkopolskiego wszystkie oddziały, które posiadały własne sztandary, za punkt honoru uważały, żeby na W płacie tego sztandaru był wizerunek Matki Boskiej Częstochowskiej. On widnieje na wszystkich sztandarach powstańczych. No więc jest to takie piękne nawiązanie. Ten sztandar również gości na uroczystościach apeli jasnogórskich.
Jedną z istotniejszych grup, które przygotowywały powstanie, to właśnie byli skauci. Ale takich grup było o wiele więcej. To byli również sokoli, to były różne towarzystwa, które powstawały wtedy na terenie zaboru pruskiego pod różnymi pretekstami. Chodziło o to, żeby zmylić Niemców. Wszystkie te grupy ćwiczyły się w przygotowaniach do powstania zbrojnego. Musimy powiedzieć niestety, że nie całe społeczeństwo chciało w ten sposób odzyskać niepodległość. W Wielkopolsce silne były grupy, które liczyły na to, że tą niepodległość odzyskamy w wyniku traktatów i porozumień międzynarodowych, że konferencja pokojowa, która toczyła się w Paryżu, że ona podejmie takie decyzje, które pozwolą na powrót Wielkopolski w granice ojczyzny. No ale to były płonne nadzieje i gdyby nie ten spontaniczny ruch głównie młodych ludzi, to te powstanie i te cele nie zostałyby osiągnięte.
Niekiedy na różnych obrazach widzimy skautów w krótkich spodenkach, którzy opanowują Poznań. Oczywiście to byli skauci w roku 1912, a w roku 1918 część z nich już przeszła przez front na zachodzie, czy inne fronty Serbii, Macedonii. Byli też dorośli ludzie. Jeżeli chodzi o skautów, to mamy tutaj kompanię skautową Wierzejewskiego, która wejdzie w skład 55. późniejszego Pułku Piechoty, a w czasach powstania pierwszego Pułku Strzelców Wielkopolskich. Drugi oddział skautowy powstał w Kościanie. To była tak zwana rezerwa skautowa. Brała ona udział w walkach pod Lesznem. Też miała swojego poległego Franciszka Mastalerza. Wkrótce jednak została rozformowana, a żołnierze tej formacji wcieleni do innych jednostek.
Cały zakrojony na szeroką skalę ten program działań zbrojnych był przeniesiony na grunt dyplomatyczny przez Romana Dmowskiego, zresztą i Naczelna Rada Ludowa i środowiska wokół niej skupione zwróciły się do Dmowskiego, ażeby on, kiedy zaczną się obrady konferencji w Paryżu, tej pokojowej konferencji, ażeby to podniósł. I on to oczywiście podniósł, pokazując rzekome pokojowe nastawienie Niemiec do świata, które było deklarowane, a z drugiej strony realne działania zbrojne przeciwko powstaniu. Bardzo umiejętnie wplótł w cały kontekst całej tej gry dyplomatycznej wówczas tych negocjacji pokojowych, co w konsekwencji oczywiście doprowadziło do tego sukcesu. W lutym mamy już jak gdyby koniec zasadniczych działań powstańczych, a ostatecznie 28 czerwca 19 roku prowincja wielkopolska znajduje się w granicach państwa polskiego.
Po podpisaniu rozejmu 16 lutego 1919 roku pozornie wydawałoby się, iż Niemcy pogodzili się z zaistniałą sytuacją, że Polacy mają prawa do terytoriów, które będą mogli przyłączyć do Rzeczpospolitej. Musimy pamiętać o bardzo ważnej rzeczy, że Niemcy, praktycznie wszystkie środowiska polityczne niemieckie i rządzące również socjaldemokracja w Niemczech w owym czasie, nie chciała się zgodzić na jakikolwiek uszczerbek terytorialny na jej wschodnich granicach. W wyniku działań powstańczych już pojawiła się koncepcja, że co najwyżej Polacy mogą w ramach swojej państwowości oderwać od państwa niemieckiego na jej granicy wschodniej tylko i wyłącznie pewne obszary, nieduże, wręcz ograniczające się do pewnych obszarów w okolicach ziem, w okolicach dzisiejszego miejscowości Konin i Koło. To były obszary określone w dwóch, trzech powiatach graniczących z tak zwaną, tym dawnym państwem carskim, Rosją carską. To były wszystkie ustępstwa, na które Niemcy się chcieli zgodzić.
Wielkopolska jest jednym z takich trzech istotnych prowincji z dawnego zaboru pruskiego, które się dostały w skład państwa polskiego, bo pamiętajmy o tym, że trochę na modłę tą poznańską i bardzo dobrze jednak zorganizowane były powstania śląskie, szczególnie drugie czy trzecie, były robione, że tak powiem, na terytorium, które nie należało do pierwszej Rzeczpospolitej, było jak gdyby poza jej zasięgiem, ale tam również się to udało, więc ta symbioza, zresztą Korfanty pojawia się i na Górnym Śląsku, i przecież w Wielkopolsce. No i ostatecznie ta trzecia prowincja to jest Pomorze. Przy takiej sprawnej grze dyplomatycznej udało się to włączyć, przynajmniej dostęp wąski, ale jednak do morza na skutek działań Romana Dmowskiego. Triumfuje ta myśl zachodnia, że Polska No, a Wielkopolska, w czym jej ranga? To jest kolebka polskości. No, trudno sobie wyobrazić to państwo, nawet w sensie symbolicznym, takim cywilizacyjno-kulturowym, no bez tego, gdzie się to wszystko zaczęło, bez Gniezna, bez Poznania, bez tych elementów, prawda, tak symbolicznych i tak poruszających całą kulturę narodową polską. To po prostu państwo kalekie, ułomne. Zresztą, tak jak mówię, to się wszystko spinało z innymi prowincjami, które były poza państwem polskim i to nie tylko tak jak Wielkopolska od czasów rozbiorów, ale tak jak Śląsk praktycznie gdzieś około 800 lat. To są rzeczy też bardzo mocno działające na wyobraźnię, inspirujące polityków.
Znaczenie powstania wielkopolskiego należy rozpatrywać na kilku płaszczyznach. Przede wszystkim wymiar propagandowy, społeczny, patriotyczny. Było to powstanie w owym czasie, które dawało bezpośrednie zwycięstwo Polakom. Pokazaliśmy, że można pokonać wielkiego przeciwnika. Jednocześnie przyłączenie tych ziem Wielkopolski podwyższyło potencjał gospodarczy odbudowującej się Rzeczpospolitej, która, należy pamiętać o tym, iż była całkowicie zniszczona. Zniszczenia, które miały miejsce na pozostałych obszarach Rzeczpospolitej, odrodzonej już, były nieporównywalne z żadnym obszarem ówczesnych działań wojennych w czasie I wojny światowej i wojny polsko-bolszewickiej. Ilość mostów, ilość trakcji kolejowych, obiektów mieszkalnych, użyteczności publicznej, gospodarczych, no to były tysiące. To powodowało, iż dziesiątki tysięcy ludzi nie mieli gdzie mieszkać. Wielkopolska nie była aż tak zniszczona i zarazem jej potencjał gospodarczy, jej poziom gospodarczy dawał możliwości II Rzeczpospolitej, aby odrodzone państwo polskie mogło wskoczyć szybciej, wyjść z tego impasu i wskoczyć szybciej na tę drogę rozwoju gospodarczego, z którymi tak się borykaliśmy kolejne lata, aby unormować pozycję gospodarczą, system monetarny i dopiero później, po kilku latach, zacząć w rzeczywisty sposób budować tą gospodarkę II Rzeczpospolitej.
Powstanie Wielkopolskie to jest pewnego rodzaju dla Wielkopolan, myślę, powstanie ważne, funkcjonujące, natomiast w skali kraju zapomniane. Z okazji 90. rocznicy, czyli w dosyć odległym czasie, były przeprowadzane badania, które mówiły, że niewielu Polaków zdaje sobie sprawę, kiedy przeprowadzono na pewnej grupie reprezentatywnej badania, około 46% się domyślało, że było takie powstanie. Gorzej było, kto wygrał, Gdzie się toczyło. No, to też świadczy, że to powstanie, które wykonało w całości postawione zadania, jednocześnie powstanie, które pozwoliło nie zmarnować polskiej krwi nadaremnie, ale z drugiej strony też przygotować świetne wojsko, zaprawione w bojach wojsko, które w walkach o Galicję Wschodnią, front litewsko-białoruski czy powstania śląskie mogło no, jeszcze wiele wnieść i wniosło, prawda? Nie jest w Polsce docenione. I myślę, że tylko zamykanie się na dacie 27 grudnia 1918 i dacie właśnie rozejmu 16 lutego 19 roku jest krzywdzące dla Wielkopolan. Bo proszę pamiętać, że przez ten cały czas, aż do końca 19 roku, praktycznie na froncie wielkopolskim ginie 60 powstańców. Na tym froncie wielkopolskim są oddziały, one się oczywiście grupują i teraz w czasach tym właśnie dowództwa Dowbora, one z tych kompanii tworzą się bataliony, tworzą się pułki, tworzą się dywizje, tworzy się to Armia Wielkopolska.
Mówiąc o Powstaniu Wielkopolskim, musimy mieć świadomość i podkreślać cały czas ten fakt, że to nie był tylko ruch lokalny, ruch o znaczeniu dla jednego regionu Polski, że Powstanie Wielkopolskie było niezbędnym elementem odzyskania i umocnienia niepodległości przez cały kraj. Bez zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego ta żyzna, bogata ziemia nie weszłaby w skład Rzeczypospolitej, a jednocześnie spowodowałoby to, że Rzeczpospolita odrodziłaby się jako kraj o wiele słabszy militarnie, gospodarczo. No, kraj niestety, jak przypuszczamy, niezdolny do obrony w wojnie z bolszewikami. Te olbrzymie magazyny broni, wyposażenia, te 200 samolotów, które powstańcy zdobyli na lotnisku Ławica, to wszystko posłużyło na wyposażenie armii polskiej i pozwoliło nam obronić się w późniejszych walkach z bolszewikami i obronić również Warszawę.
Powstanie Wielkopolskie powinno być powodem do dumy. Wydaje mi się, że jest mało znane. Bardziej znamy te tragiczne powstania, te, które jednak upadły, prawda, mówimy Gloria Victis. Natomiast tutaj to, co było takim sukcesem, jest mniej znane, a powinno być, bo pamiętajmy o tym, że to jest też triumf zorganizowania się narodu i myśli tej zachodniej. Trzeba też pamiętać, że kiedy się dzisiaj bierze pod uwagę Kresy Zachodnie, dalej położone niż Wielkopolska, To pierwotna myśl zachodnia polska, ona się pojawiała jeszcze w czasach zaborów, ona dotyczyła głównie obozu narodowo-demokratycznego i kreślona była aż do Odry, już przez Jana Ludwika Popławskiego, więc najpierw to musiało w umysłach powstać, później musiało się zmaterializować ta myśl zachodnia w pewnych sukcesach, konkretnych sukcesach politycznych, powstanie Wielkopolski, włączenie Wielkopolski do II Rzeczpospolitej to jest ten sukces, a dalej ta myśl nie ginie, ta myśl zachodnia, ona się rozwija. Ona będzie miała swoje przełożenie już w obozie narodowym w 1940 roku, kiedy się będzie mówiło o granicy na Odrze i Nysie, a później komuniści to podkupią, Stalin to przejmie po to, żeby jakoś uspokoić Polaków po stracie Kresów Wschodnich. Te triumfy myślenia zachodniego. Jeśli chce się być państwem zachodnim, musi się myśleć o kresach zachodnich Rzeczpospolitej, o jej wadze, o jej randze, o dawaniu pewnej przestrzeni rozwoju takiego kulturowego. Była to myśl antyniemiecka, bo Niemcy chcieli nas wypchnąć z tych terenów, ale zarazem była to myśl zachodnia, bo chcieliśmy być częścią tejże zachodniej Europy. Więc tutaj powrót do myśli piastowskiej to jest symbol, to powstanie symbolizuje w praktyce ten trend. Piastowskie granice, myślenie o mocnym osadzeniu się i nad Bałtykiem, i w dorzeczu Odry, i w obszarze Śląska. To jest coś, co Wielkopolska dała taki przykład sukcesu w tym zakresie. I tu sukcesu, można powiedzieć, wręcz na pełną skalę.